Siema, siema, witajcie w kolejnym odcinku.
Z okazji tego, że właśnie rozpoczął się następny rok szkolny, a także studenci niedługo powrócą na uczelnię, chcemy podzielić się z Wami przepisami na lunchboxy.
Między innymi bardzo ciekawe wariacje na temat chleba tostowego w lunchboxie.
Sałatek.
Makaronów.
A także wrapów.
Jakie?
Życie.
Taki.
Wrap.
Ja.
Jaka?
<laughs> W dzisiejszym programie kulinarno-rozrywkowym zrobimy hit internetu amerykańskiego, bo oczywiście nie polskiego, bo polski jest nudny. Zrobimy tosty amerykańskie w zweganizowanej wersji, czyli takie tosty składane na jajku z chlebem tostowym. Zrobimy sobie do tego pieczarki o smaku bekonu i dodamy do lunchboxa jeszcze orzechy i dodamy pomidorki cherry. No dobra, będzie nam potrzebny olej, mąka z cieciorki, woda, czarna sól, 2 razy 2 kromki chleba tostowego, czyli łącznie 4 kromki na jedną porcję, 2 plastry sera wegańskiego w naszym przypadku. W naszym przypadku nawet jest to wegański ser cheddar, czyli taka murika po całości. Do pieczarek potrzebujemy jeszcze paprykę wędzoną i sos sojowy. Mając taki przyrząd, czyli trzepaczkę, zrobimy sobie jajko. Do jajka potrzebujemy połowy szklanki mąki z cieciorki. Mam takie dwie łyżki odliczone czarnej soli. Czarnej soli nigdy nie za mało, im więcej dodacie, tym potrawa będzie bardziej waliła jajem. I będzie też bardziej słona, co akurat będzie na korzyść. Pół szklanki wody. I dodałem za dużo wody. Jeśli zapewne wlejecie wodę tak jak ja, to dodajcie jeszcze troszeczkę mąki z cieciorki. Nasze jajko ma mieć taką konsystencję dość leistą, jak na naleśniki. Ma się tak troszeczkę przelewać. Mamy gotowe jajko. Możemy przystąpić do jego wyrobienia na patelni. Pieczarki pokrojone w grube paski wrzucam na patelnię. Wcześniej rozgrzałem sobie też olej na patelni. Tu się przyda papryka wędzona i sos sojowy. Najpierw oblepimy sobie pieczarki w sosie sojowym.
Dajemy paprykę wędzoną. Tak około łyżeczki papryki wędzonej. Już zaczyna walić nam to jak bekon, czyli słusznie i prawidłowo. Dobra, nasze pieczarki są tłuściutkie i gotowe. Możemy przejść do dalszej części wykonywania przepisu. Po usmażeniu pieczarek będę robił teraz jajko. Następnie włożę tam chleb tostowy i będziemy robić magię z tostami. Jeszcze pokażę, jak się je będzie składało później, bo na tym polega cała magia. Dobrze, mając nasze ciasto na jajko, wlewamy je na rozgrzaną patelnię. Wcześniej jeszcze podlejemy sobie olejem, co by nam nie przywarło. Na tłusto, bo to amerykańsko, potem się opłaci, bo faktycznie będzie smakowało dobrze. Dobrze, nasze jajko rozlane po całej patelni. Chwilę poczekamy, aż się troszeczkę uformuje. Teraz wkładam jeszcze na surowe ciasto dwie kromki chleba tostowego. Poczekam, aż ciasto chwileczkę się podpiecze. W międzyczasie, jak się jeszcze nie zrobiło dobrze, dodam sobie masło na tą stronę, bo potem ta strona idzie na spód patelni i ona też się nam ładnie przyrumieni. Dobrze, nasze jajko się już dosyć dobrze podpiekło. Przerzucamy na drugą stronę. Wkładamy nasz ser, kilka pieczarek, pięknie jak maestro. I teraz zamykamy, składając ciasto, składając nasze ciasto jajeczne w ten sposób.
I zamykamy naszego tościka. Potrzymamy jeszcze chwilę do czasu, jak rozpuści się ser. Żeby było bardziej amerykańsko, dodam jeszcze majonezu. Oczywiście robię to nożem po maśle. Oh yeah! I jest drugi tost. Teraz jeszcze wystarczy przełożyć kilka pomidorków. Orzechy mogą być dowolne, ja akurat mam nerkowce. I nasz amerykański lunchbox ready. Takie oto tościki smakują zarówno dobrze na ciepło, jak i na zimno. Nie rozmiękają, nie przemiękają i nie wymiękają. Po prostu są dobre na zimno i na ciepło, tyle jeśli chodzi o te tosty. Dziękuję, do widzenia. <laughs> Kolejny przepis to pierożki z chleba tostowego. Przepis tak szybki, że wykonacie go nawet w biegu, jak jesteście mocno spóźnieni. Mamy tutaj groszek, łyżka soku z cytryny, ćwiartka cebuli, dwie kromki chleba, przyprawy, łyżeczka kminu rzymskiego, łyżeczka czosnku, pół łyżeczki pieprzu. Jak odwrócimy tak, to dowiemy się, że przyprawy wcale nie są zadowolone, że biorą udział w tym odcinku. Pokażę Wam to na pewnym przykładzie typowego spóźnionego Polaka do pracy, więc możemy zacząć robić przepis.
Mateusz, możesz mi powiedzieć, gdzie jesteś?
Która jest godzina?
No właśnie, miałeś być o 12:00.
Moją pierwszą propozycją na lunchboxa będzie kuskus z pieczonymi warzywami. W moim przypadku będzie to batat, cukinia, marchewka, papryka i fasolka szparagowa. Wrzucamy wszystkie warzywa do miski. Tak naprawdę większość warzyw się do tego nada. Ja przy wyborze kierowałam się tym, co było akurat na promocji. Zalewamy kilkoma łyżkami oliwy. Przyprawiamy i mieszamy. Albo po prostu ręką. Warzywa wysypujemy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i wsadzamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na około 10-15 minut. Warzywa upieczone. Teraz odsączę je z nadmiaru tłuszczu papierem ręcznikowym. Przekładamy do pudełka. Ta opcja sprawdza się zarówno odgrzana w mikrofali, jak i na zimno. Cytrynka do polania i gotowe. Drugi pomysł jest na szybką sałatkę z marynowanym tofu. Bierzemy sobie rukolę, pomidorki cherry, gruszkę, marynowane tofu i nerkowce. Więc kroimy. Już zacznę od gruszeczki. Można ją obrać, ale w sumie po co? Garść pomidorków na pół. Kroimy tofu. I teraz ciach. Rukola, gruszka, pomidorki i tofu. Posypujemy orzechami. Mogą to być nerkowce, mogą być włoskie albo na przykład pestki słonecznika. I zostało nam na szybko ukręcić dressing. Do dressingu dajemy jakieś 2-3 łyżki oliwy, łyżkę octu balsamicznego Łyżeczkę brązowego cukru i łyżeczkę musztardy. My mamy akurat taką z gruszką, myślę, że może fajnie pasować. W ramach mojej fantazji resztkę marynaty z tofu. Mieszamy. Przelewamy. My mamy akurat pojemniczek, jakbyśmy nie mieli, użylibyśmy słoika po koncentracie. I proszę bardzo.
Pierwszym przepisem, który dzisiaj przygotuję, będzie makaron z sosem serowym. Będziemy potrzebować ugotowane ziemniaki. Mogą być lekko rozgotowane, im to nie zaszkodzi, będą później blendowane na gładko, więc jak się rozgotują, będzie ok. Oczywiście makaron, my sobie to wcześniej ugotowaliśmy, żeby mieć spokój. No i tak, najważniejsze składniki, czyli płatki drożdżowe, które nam dadzą posmak sera, przyprawy do koloru i do smaku, czyli sól, pieprz, curry i czerwona papryka słodka. I żeby to nie było takie gęste przez ziemniaki, dodamy trochę śmietanki wegańskiej, byle nie była zbyt słodka. Teraz do ugotowanych ziemniaków wrzucamy nasze przyprawy. Wszystko jak leci, one i tak będą zblendowane. Wlewamy naszą śmietankę. Nie ma się co rozdrabniać. Teraz będziemy blendować nasz wywar na gładką pastę, sos w sumie. Jako że to ma być sos serowy, a sery są tłuste, więc możemy dodać około 2 łyżki oleju jadalnego, byleby to nie był olej jakiś smakowy, żeby nam nie zaburzył. Dokładamy nasze sosiwo do makaronu. Nie jestem panem Makłowiczem, nie umiem tego robić ładnie. Konsystencja, jak widzicie, jest taka, że sosik sobie wpływa, ale jest dosyć, jak powiem, serowa. Ile kto chce, ile kto lubi. Teraz, żeby nie było tak serowo i tak tłusto i niezdrowo, dołożymy kilka pomidorków. Voila!
Drugim przepisem, którym Wam dzisiaj przedstawię, będzie kapusta z grzybami, czyli łazanki. Do przygotowania ich będziemy potrzebować gotowanych przez 20 minut i chwilę wcześniej moczonych grzybów suszonych, kapusta kiszona, sól, kmin, pieprz czarny, sos sojowy i oliwa z oliwek i cebula. Dobrze, zaczniemy od przygotowania naszej cebuli. Musimy ją pokroić w kosteczkę. Nie musi być jakoś pięknie. Byleby to była w miarę drobna kostka. Musimy pokroić grzyby. Nie jakoś specjalnie, byleby nie były wielkie kawałki. Następną czynnością po pokrojeniu grzybów musimy dosyć dokładnie wypłukać kapustę kiszoną z kwasu pod bieżącą wodą. Po wypłukaniu kapusty przystępujemy do jej pokrojenia na mniejsze fragmenty. Tak samo jak w przypadku grzybów czy cebuli, nie muszą być jakieś najmniejsze. Po takiej wstępnej obróbce nożem przystępujemy do smażenia, podsmażania i innych tego typu czynności. Smażymy ją około 3 minutek, żeby się zeszkliła i trochę zarumieniła. Do podsmażonej cebulki dorzucamy naszą kapustę oraz od razu wrzucamy nasze posiekane grzyby. Od razu możemy dorzucić również przyprawy. Później będziemy korygować ewentualną słoność solą. Wszystko porządnie wymieszać. Po wymieszaniu czekamy jeszcze około 3-4 minutek, aż troszkę się podpiecze wszystko. Dodajemy jeszcze około łyżki, dwóch, w zależności od sosu sojowego. Do podsmażonej kapusty z grzybami wlewamy wywar, w którym gotowaliśmy grzyby.
Zamieszamy. Przykrywamy niedopasowaną pokrywką i niech się tam to pulta przez około 10 minut. Po 10 minutach plus minus ściągamy naszą pokrywkę i co jakiś czas mieszając czekamy, aż cały wywar odparuje, żeby nie była to zupa. Kiedy już cała woda odparuje, dorzucamy nasz makaron bezpośrednio na patelnię. Tak przygotowany makaron przekładamy do naszego pudełka na lunch. Smacznego!
Teraz pokażę Wam, jak przygotować tortillę nadziewaną jajecznicą czy tam tofucznicą z różnymi dodatkami. Będziemy potrzebować do naszego przepisu oczywiście placek tortilli, tofu do przygotowania tofucznicy. Ja z dodatków akurat dzisiaj będę używać cebulki dymki, pomidorów oraz wędliny wegańskiej. Do tego będziemy używać też rukoli. Jeżeli chodzi o potrzebne przyprawy, to mamy tak mniej więcej 1,5 łyżki oleju. Do tego mamy kurkumę, płatki drożdżowe, sól, czarną sól dla uzyskania jajecznego smaku oraz pieprz mielony. Najpierw musimy pokroić cebulę dymkę, ponieważ najpierw przesmażymy sobie krótko dymkę, do tego dorzucimy tofu i będziemy robić tofucznicę. Można dolać trochę mleka, tudzież napoju roślinnego, żeby rozrzedzić konsystencję, można tak samo posłużyć się wodą. Teraz będziemy składać naszego wrapa. Możemy sobie zacząć od rukoli. Dajemy pomidorki, wędlinę sojową i na to kładziemy naszą tofucznicę. I po prostu składamy. Z jednej kostki tofu wychodzą nam dwa średniej wielkości wrapy, albo jeden taki naprawdę bardzo wypchany i drugi taki biedny pod koniec miesiąca. Składamy. Tak złożonego wrapa możemy sobie jeszcze dodatkowo przesmażyć na suchej patelni. Przekładamy do pudełka. Możecie go dodatkowo zabezpieczyć folią aluminiową, ale to zależy już od Was.
Drugi przepis także będzie na bazie tortilli. Tym razem będzie to taki wrap z pastą a la tuńczykową, do której przygotowania potrzebujemy tofu wędzone. Na jednego takiego sporego wrapa myślę, że wystarczy pół kostki, ale jeżeli chcielibyście więcej i dodać zamiast mniej warzyw, to też jak najbardziej. Więc tak, pół kostki tofu, ważne, żeby było wędzone. Trochę ugotowanej cieciorki, trochę to znaczy tak 1/3 szklanki, pół szklanki. Musicie sobie trochę sprawdzić, jaka konsystencja pasty będzie Wam najbardziej pasować. Do pasty potrzebujemy odrobinę wegańskiego majonezu, sos sojowy dla smaku oraz olej lniany, który nadaje nam właśnie takiego rybiego smaku. Jeżeli chodzi o dodatki, fajnie sprawdzi się jakaś cebulka, w naszym przypadku znowu jest to dymka i pokrojona drobno papryka czerwona, ewentualnie zawsze można dodać trochę zieleniny. Chcielibyśmy, żeby nasza pasta nie była taką pastą kanapkową, a raczej taką gęstą pastą, gdzie można będzie wyczuć kawałki cieciorki, więc spokojnie wystarczy nam do tego widelec i odrobina cierpliwości. Miażdżymy cieciorkę tak, żeby zostały dalej jakieś części, ale jednocześnie była trochę gładsza. Jeżeli macie mniej czasu albo cierpliwości, możecie też użyć blendera, tylko pamiętajcie, żeby nie robić zupełnej paćki. Skromna porcja łyżeczki majonezu do środka, proszę bardzo. Jeszcze nie musimy mieszać. Teraz tak, trochę na oko będziemy wlewali olej lniany, bo zawsze on trochę inaczej smakuje, więc najpierw damy powiedzmy łyżkę, zobaczymy, czy będzie w porządku, a najwyżej dodamy jeszcze odrobinkę. Następnie sos sojowy, też zaczniemy, myślę, od łyżki. No takiej trochę brudnej łyżki, więc trochę mniej tego sosu tu wchodzi. I jeszcze dodamy za chwileczkę szczyptę pieprzu czarnego. Całość mieszamy.
Jak będzie coś z tego?
Będzie? Ja bym dodała jeszcze odrobinkę pieprzu i czegoś słonego, ale chyba teraz już damy zwykłej soli, bo nie wiem, czy sos sojowy to nie będzie za dużo. Teraz będziemy składać naszego wrapa. Zaczynamy sobie od nałożenia pasty. Wykładamy dosyć dużo, ponieważ tutaj nie będziemy używać żadnego innego smarowidła, więc tutaj ta pasta ma być faktycznie bazą całego wrapa. Następnie cebulka.
I dodajemy paprykę czerwoną. Jak widzicie, ona jest taka dosyć drobno posiekana. Myślę, że taka się tutaj najlepiej sprawdzi. Całość rolujemy. Ewentualnie, żeby trochę łatwiej nam się skleiły boki, to możemy sobie tutaj jeszcze posmarować odrobinką pasty, żeby tutaj nam się trochę to natłuściło. I wtedy wrap nam się ładniej zamknie. Możemy tutaj też położyć majonez, hummus, jeżeli ktoś czuje taką potrzebę. I tutaj ponownie, tak jak w przypadku naszej tortilli z jajecznicą, tofucznicą, możemy albo sobie przesmażyć jeszcze szybko z obydwu stron, albo po prostu tak zapakować do pudełka.
To wszystko w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zapraszamy do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz śledzenia naszego Instagrama.
Pamiętajcie, że wszystkie linki i przepisy macie tutaj na dole, tylko troszeczkę niżej, bo tu jest pies, a tam są linki i opisy i przepisy.
Tak. I do zobaczenia już za tydzień.